Drodzy siostry i bracia, Słowo Boże jest tym pierwszym stołem, który, z którego Jezus, z którego Pan chce nas karmić. Chce, żebyśmy posilali się w czasie mszy świętej. Chciejmy więc pochylić się nad tym Słowem i nakarmić się nim właśnie. Chciejmy go jakby przyjąć, wziąć to, co dzisiaj mówi do nas. Otóż, jak słyszeliśmy, dzisiejsza Ewangelia opowiada o uzdrowieniu przez Jezusa człowieka głuchoniemego. Jak wszystko, co jest zawarte w Piśmie Świętym, nie jest to zwykły opis zdarzenia, ale ma on charakter głębszy, którego sens i znaczenie powinniśmy odczytać i zrozumieć. Otóż pod tymi obrazami biblijnymi kryje się jakaś nauka także dla nas. Dzisiaj Ewangelia ukazuje nam uzdrowienie człowieka głuchoniemego. Ten człowiek głuchoniemy, czyli ten, który nie słyszy i nie mówi, symbolizuje wszystkich ludzi, którzy są głusi na Słowo Boże, nie słyszą Boga i nie potrafią Mu odpowiedzieć na Jego wołanie, na Jego Słowo. Może wśród nas jesteśmy także i my, a na pewno ci, którym brak wiary. I przypatrzmy się, drodzy, jak Jezus tego człowieka uzdrawia, bo w nim znajdujemy również wskazówki dla siebie, to znaczy odkrywamy także sposób, w który Jezus także nam otwiera uszy, abyśmy mogli Go słuchać, słyszeć i także nas uzdalnia do odpowiedzi na Boże Słowo. Prześledźmy tę, tę, tę dzisiejszą Ewangelię, ten opis tego zdarzenia, ale też zauważmy, w jaki sposób Jezus go uzdrawia. Otóż pierwsze, drodzy, co czytamy, to to, że Jezus wziął tego człowieka na bok, z dala od tłumu. I to jest pierwsza wskazówka dla nas, drodzy. Jeżeli chcemy usłyszeć Boga, jeżeli chcemy, żeby nasze uszy były zdolne usłyszeć Boże Słowo, to pierwszym krokiem, jaki powinniśmy uczynić, to Odejść od tłumu, pójść na bok, czyli odsunąć się od codziennego zgiełku, hałasu, poszukać samotności i ciszy. I to jest, drodzy, ważne. Kiedyś w naszych domach było takie miejsce, w którym, w którym się modliliśmy. Były w domach takie ołtarzyki, ołtarzyk, gdzie były obrazy święte, gdzie była zapalona świeczka. Takie miejsce, w którym najczęściej się modliliśmy. Nie wiem, jak jest teraz. Ja na przykład w swoim pokoju mam takie miejsce. Mam ustawioną ikonę twarzy Jezusa, mam świeczkę, mam figurkę Matki Bożej. I kiedy modlę się w domu, to właśnie do tego miejsca, w tym miejscu. Wtedy tak jakby odchodzę na bok, oddzielam się od tłumu. To jest ważna wskazówka, drodzy, dla nas. Nie usłyszymy Boga, jeżeli nie odejdziemy na bok, jeżeli się trochę nie odsuniemy od tłumu, od codziennego zgiełku, hałasu, który nas no, często nam towarzyszy i nie pozwala nam usłyszeć Pana Boga. To jest bardzo ważna wskazówka. Mieć takie miejsce, umieć pójść na bok. Pan Jezus gdzie indziej w Ewangelii mówi, kiedy mówi o modlitwie, to jest szósty rozdział Ewangelii Świętego Mateusza. Ty, kiedy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca, który jest w ukryciu. Szukajmy takiego miejsca. Umiejmy odchodzić na bok, z daleka od tłumu. Myślę, drodzy, że takie miejsce może być Kościół. Właśnie dlatego z, z takim celem także nasz Kościół tu w Czerwieńsku jest otwarty. Cały dzień jest otwarty od dziewiątej do, do osiemnastej. Można tutaj wejść, jest Najświętszy Sakrament wystawiony w bocznej kaplicy. Zachęcam Was. Ja wiem, że może w ciągu dnia jest trudno, ale nie ma innego sposobu, żeby przywrócić słuch na Słowo Boże, jak pójść na bok z dala od tłumu. I to jest pierwsza wskazówka. Umiejmy znajdować takie miejsce. Każdy z nas musi znaleźć swoje, ale to jest niezbędne. Odejść na bok, odsunąć się od tłumu. Nasze życie bardzo często przebiega w hałasie, wciąż coś gra, coś słyszymy. I trudno jest nam się skupić i trudno jest nam jakoś się wyciszyć, a to jest niezbędne.
Dalej czytamy, kiedy już Jezus wziął tego człowieka na bok, z dala od tłumu, włożył palce w jego uszy. Kiedy czytałem komentarz, szukałem komentarzu do dzisiejszej Ewangelii, z, y, y, znalazłem taki komentarz świętego Grzegorza z Nazjanzu, który mówi, że te palce, które Jezus włożył w ucho tego głuchoniemego, symbolizują Ducha Świętego. Bo w Piśmie Świętym palcem Bożym jest nazwany Duch Święty. A więc to Duch Święty może nas otworzyć na Słowo Boże. To Duch Święty otwiera nasze uszy, że mogą one usłyszeć Boga i to, co do nas mówi. Bo Duch Święty jest tym palcem Bożym. Więc to druga wskazówka, drodzy. Jeżeli chcemy usłyszeć Boga, to po pierwsze pewne działanie z naszej strony, pewien wysiłek z naszej strony, no właśnie to odejście na bok, odsunięcie się od tłumu, znalezienie czasu, ofiarowanie czasu, ale drugie, prośba do Ducha Świętego, otworzenie się na Ducha Świętego. Może jakaś modlitwa do Ducha Świętego, jakieś westchnienie: Duchu Święty, otwórz moje uszy. Ty, który jesteś palcem Bożym, spraw, abym usłyszał Boga. Bo, drodzy, właśnie bez Ducha Świętego nie jesteśmy w stanie usłyszeć Boga. Wielu ludzi dzisiaj mówi, że nie słyszy Boga. Nie słyszy, nie wiedzą, co Bóg mówi do nich. No ale właśnie, czy potrafimy odejść na bok, odsunąć się od tłumu i po drugie, czy jesteśmy otwarci na Ducha Świętego? Czy prosimy Go, aby pozwolił nam usłyszeć to, co Bóg mówi do nas? I trzeci warunek, drodzy. Następnie czytamy w dzisiejszej Ewangelii, rzekł Jezus do tego człowieka Effata, to znaczy otwórz się. To Effata, to otwórz się, odnosi się do działania łaski Bożej w człowieku. Człowiek, aby mógł usłyszeć i odpowiedzieć Bogu, musi się otworzyć na Bożą łaskę. To łaska Boża, drodzy, nas uzdalnia do tego, że jesteśmy no, w stanie wejść w kontakt z Bogiem. W Katechizmie Kościoła Katolickiego w punkcie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym czytamy takie słowa. Łaska Chrystusa jest darem darmodanym, przez który Bóg obdarza nas swoim życiem wlanym przez Ducha Świętego do naszej duszy, aby ją uleczyć z grzechu i uświęcić.
Jedna z prawd naszej wiary, jest sześć głównych prawd wiary, to jest to jest jeden Bóg, Bóg jest jeden w trzech osobach i tak dalej, ale jedna z prawd wiary mówi, łaska Boża jest do zbawienia koniecznie potrzebna. Czyli potrzebujemy, drodzy, przemieniającego działania łaski Bożej w nas. I Bóg nie skąpi nam naszej, swojej łaski, ale musimy o nią zabiegać. W księdze proroka Izajasza czytamy: dam wam serce nowe i ducha mojego tchnę do waszego wnętrza. Odbiorę wam serce kamienne, a dam wam serce z ciała. I sprawię, że będziecie zachowywać moje przykazania i będziecie mnie słyszeć i rozumieć. To łaska Boża, drodzy, tak przemienia człowieka, że zaczyna on być nastawiony na odbiór tego, co Boże. Można powiedzieć, że to łaska Boża nastawia nas na fale Boże. To tak jak radio, nie? Nieraz. Jak chcemy usłyszeć jakąś audycję, no dzisiaj to są takie już tam zaprogramowane, ale jak ręcznie sterujemy to i my też musimy się nastawić na ten odbiór fal Bożych. I wtedy zaczynamy słyszeć Boga. I zaczynamy myśleć po Bożemu. Inaczej, drodzy, jesteśmy głuchoniemymi. I takich głuchoniemych jest bardzo dużo wśród nas. Może my także byliśmy, albo może w jakiejś mierze jeszcze jesteśmy takimi głuchoniemymi. Żyjemy tylko na jakby tej płaszczyźnie naturalnej. To, co nadprzyrodzone, w ogóle nas nie, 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 nie dotyka, nie przenika. Więc my musimy się nastawić na to, co nadprzyrodzone. Odbierać fale Boże, a to jest możliwe dzięki łasce Bożej. I teraz, jeśli chodzi o ten trzeci warunek, co nas otwiera na łaskę Bożą? Otóż Kościół nas uczy, że przekazicielem łaski Bożej dla nas są sakramenty, sakramenty święte, a więc sakrament pokuty i pojednania, gdzie Jezus, Bóg nam przebacza grzechy, oddala, odrzuca, oczyszcza nas z grzechów. Sakrament Eucharystii, sakrament chrztu. Sakrament otwiera nas na łaskę Bożą. Sakramenty. Dlatego tak ważne jest, drodzy, żebyśmy przystępowali do sakramentów, do spowiedzi, do Eucharystii, uczestniczyli w Eucharystii. Teraz za chwilę także no, uczestniczymy w sakramencie Eucharystii, który jest najświętszym sakramentem, tak go nazywamy, ale akurat w tej Eucharystii będziemy także uczestnikami drugiego sakramentu, który otrzyma Oliwia, którą rodzice przyprowadzili, to jest sakrament chrztu. Co nam daje sakrament chrztu? Dzisiaj w kolekcie, w tej modlitwie podsumowującej modliłem się tak. Boże, Ty nam zesłałeś Zbawiciela i uczyniłeś nas swoimi przybranymi dziećmi.
Stajemy się przybranymi dziećmi. I drodzy, to, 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 to właśnie realizuje się w sakramencie chrztu. Od momentu Chrztu Świętego Bóg nas czyni swoimi przybranymi dziećmi i za chwilę Oliwia stanie się przybranym dzieckiem Bożym. Można powiedzieć, zostaje adoptowana przez Boga Ojca na swoją córkę. Staje się siostrą Jezusa Chrystusa. Sakramenty, dlatego tak ważne, drodzy, są sakramenty. I ludzie to czują, więc tak to też jest motyw, że rodzice przyprowadzają, przynoszą swoje dzieci do kościoła. I tak było z rodzicami Oliwii, panią Kingą i panem Jackiem. Właśnie mówili, proszę księdza, chcemy, aby nasza córka została ochrzczona. Przeczuwamy, że tutaj coś więcej się dzieje. I rzeczywiście to się dzieje, bo Bóg wlewa w nią swoją nadprzyrodzoną łaskę i czyni swoim przybranym dzieckiem. Więc drodzy, Bóg chce nas uzdrawiać. Chce otwierać nasze uszy, abyśmy Go mogli słyszeć. I chce nas uzdalniać do odpowiedzi, żebyśmy byli w stanie Mu odpowiadać na Jego słowo, żebyśmy postępowali zgodnie z wolą Bożą. Ale jak to uczynić? Po pierwsze, trzeba chcieć Boga usłyszeć i czynić w swoim życiu to, żeby Go usłyszeć, czyli odchodzić na bok, odsuwać się od tłumu. Po drugie, prosić Ducha Świętego, aby jako palec Boży otworzył, przeczyścił nasze uszy. I po trzecie, otwierać się na łaskę Bożą, przystępując do sakramentów świętych. Weźmy tę naukę, drodzy, bo wszyscy jesteśmy przybranymi dziećmi Bożymi, bo wszyscy otrzymaliśmy chrzest, ale chodzi o to, żebyśmy to życie Boże, to życie nadprzyrodzone, które, które już otrzymaliśmy w sobie, rozwijali, abyśmy stawali się coraz bardziej dojrzali. A jeżeli utracimy słuch i przestaniemy słyszeć Boga i Mu odpowiadać, to żebyśmy mogli, no właśnie, być uzdrawiani przez Jezusa, bo On chce nas uzdrawiać. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą Ewangelię. Teraz powstańmy.